Kochani, witam Was bardzo serdecznie na dzisiejszym czytaniu. Dzisiaj zajrzymy tutaj w sferę duchowo waszych, waszych związków, waszych relacji. Czyli tak naprawdę sprawdzimy, co się dzieje, bądź co się ewentualnie będzie działo w waszych związkach, w waszych relacjach, w tej sferze stricte takiej duchowej, na płaszczyźnie duchowej. No właśnie, ja mam wrażenie, że Was na tej płaszczyźnie duchowej łączy jakaś miłość, łączy jakiś romans, łączy jakiś romans albo związek romantyczno-miłosny. Między Wami jest pasja, namiętność i, i pożądanie. Wasze dusze tutaj pragną siebie nawzajem. Ja mam wrażenie, że Wy nie pragniecie jedynie tutaj swojego ciała, ale pragniecie również swojej duszy, czyli wasza dusza tutaj oprócz tego, że pragnie, czy też pożąda jego ciała, to też pragnie, tak samo pragnie jego duszy. Ja mam wrażenie, że wasze dusze tutaj pragną siebie na, nawzajem. Mam, mam też takie wrażenie, czy też odnoszę takie wrażenie, że wasz związek, wasza relacja nie istnieją jedynie na płaszczyźnie stricte duchowej, tylko istnieją tutaj na płaszczyźnie cielesnej. Wy oprócz takiej bliskości fi, fizycznej tutaj pragniecie, być może potrzebujecie obecności duchowej. Ja mam wrażenie, że nawet jeżeli ta osoba nie jest przy, przy Was, nie jest obecna tutaj jakby fizycznie, materialnie, namacalnie, to jest obecna w Waszym życiu duchowo i być może Wy tutaj odczuwacie jej obecność, mimo że tej osoby tutaj fizycznie, namacalnie nie ma przy Was. Wy tutaj pracujecie nad Waszym związkiem, nad, nad Waszą relacją. Tutaj tworzycie Wasz związek, waszą, waszą relację. Całkiem możliwe, że Wasza relacja jest w trakcie tworzenia, w trakcie powstawania. Tutaj ja mam wrażenie, że kończy się wasza samotna tutaj wędrówka, taka wędrówka duchowa, ponieważ wasze drogi tutaj życiowe się łączą i jakby w dalszą podróż swojego życia wyruszacie albo będziecie wyruszać tutaj razem połączeni. Ja mam wrażenie, że wy z tego życia fizycznego tutaj po, pozbywacie się wszystkiego, co jest toksyczne, co jest destrukcyjne i tak naprawdę uzdrawiacie siebie tutaj, jakby uwalniając się od tego, co jest destrukcyjne, co jest toksyczne, uzdrawiacie swoją duszę. To uzdrowienie jest też odpowiedzią na wasze modlitwy. Mam wrażenie, że w waszym życiu duchowym jest jakiś ważny, jak nie najważniejszy moment w waszym życiu, który jest powodem do radości, szczęścia, ale też do świętowania, który daje wam radość, które, który daje wam szczęście.
No właśnie, tutaj jeżeli Wy dążyliście do spotkania, do jakiegoś połączenia, też po, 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 połączenia duchowego, to to dążenie Wasze zakończy się sukcesem. Całkiem możliwe, że Wasze spotkanie przyniesie Wam e, jakiś sukces, ale też coś nowego, jakiś nowy początek, być może początek jakiegoś nowego związku, jakiejś nowej e, relacji, e, ale też początek waszego nowego e, tutaj wspólnego życia. Ja mam wrażenie, że wraca coś, e, e, wy wracacie do czegoś, od czego odeszliście, co porzuciliście, co, co zostawiliście, albo wraca coś, co odeszło, albo ktoś, kto odszedł z waszego życia. Ja mam wrażenie, że, wy, że przed wami jest jakaś wspólna droga, wspólna przyszłość. Tutaj razem będziecie patrzeć w przyszłość, razem będziecie snuli plany na przyszłość. Być może będziecie też spełniać swoje marzenia. No właśnie, razem wspólnie będziecie spełniać tutaj e, marzenia. Wy sięgacie po to, co do Was nadchodzi. Tutaj wyciągacie po coś rękę, co jest Wam tak naprawdę tutaj dane, być może ofiarowane. Ja mam wrażenie, że Wy tutaj jesteście na początku jakiegoś związku, jakiejś relacji. Być może jesteście też na początku two-, tworzenia, budowania jakichś więzy. No właśnie, bo Was połączą jakieś więzy. Być może będą to więzy, które z, y, zostały wcześniej y, y, zerwane i tutaj zostaną połączone na nowo. Ja mam wrażenie, że Wy jesteście już w związku duchowym, być może nawet w związku małżeńskim. Oczywiście w tej sferze duchowej Wy już jesteście praktycznie małżeństwem, małżeństwem duchowym, bo zawarliście związek duchowy, związek e, małżeński, tylko że ja mam wrażenie, że wy sobie nie do końca tutaj zdajecie z tego sprawę albo nie jesteście tego świadomi. E, ja mam wrażenie, że wy tutaj e, e, pozbywacie się złych rzeczy, złych, negatywnych rzeczy tutaj z waszego życia, tutaj z waszej, z waszej, z waszej, z waszej rzeczywistości. Uwalniacie się od tego, co było złe i tutaj pracujecie nad jakimś powrotem tutaj czegoś lub powrotem do czegoś, co było. No właśnie, żeby wrócić do czegoś, co było i rozpocząć to na nowo. Kochani, bardzo serdecznie dziękuję Wam za dzisiejsze czytanie i zapraszam Was na moje kolejne czytania, również na czytania prywatne. W sprawie czytań prywatnych proszę się kontaktować ze mną przez maila. Maila znajdziecie Państwo pod opisem tutaj każdego mojego czytania. Bardzo serdecznie zapraszam Was na czytania prywatne i zapraszam Was do polubienia, komentowania i subskrybowania mojego kanału. Naprawdę warto, bo możecie tutaj za aktywność na moim kanale otrzymać ode mnie w prezencie czytanie prywatne. Do usłyszenia.